Cześć, z tej strony Matuigi, a to jest seria Z głębi pary.
Aragami to chyba mój najbardziej udany zakup na tegorocznym Steamowym Summer Sale. I już spieszę z wytłumaczeniem dlaczego. Otóż jestem fanem skradanek, ale nigdy nie potrafię w nie grać. Staram się skradać i być tak niewidzialny, jak tylko mogę, ale zawsze w końcu dochodzi do tego pierwszego wykrycia. Wówczas coś we mnie pęka i przestawiam się na tryb absolutnej rzezi, już bez zabawy w jakiekolwiek subtelności. Co najgorsze, gry przeważnie mi na to w pełni pozwalają. W konsekwencji ja się szybko zrażam, no bo po co się starać, skoro można polecieć siłowo, i przez to często w ogóle odpuszczam dalszą rozgrywkę. Tutaj natomiast kierujemy tytułowym duchem zemsty, Aragami. Jest on zrodzony z mocy cienia, co z jednej strony daje mu naprawdę potężny wachlarz ruchów, ale za to światło w silnym natężeniu jest dla niego zabójcze. A że przeciwnicy na jego drodze noszą broń nasączoną światłem, to najczęściej pierwsze wykrycie jest tym ostatnim. Nie ma wówczas mowy o otwartej walce, co najwyżej o próbie szybkiej ucieczki. Chociaż może teraz was trochę postraszyłem, to spokojnie, nie jest to wbrew pozorom bardzo trudna gra. Nasz bohater nie jest kompletnie bezbronny, posiada ostrze, którym może zabijać wrogów z ukrycia i tak jak wspomniałem, ma całą gamę zdolności cienia. Mowa tutaj przede wszystkim o teleportowaniu się między cieniami właśnie, chociaż równie przydatne jest tworzenie własnych mrocznych plam oraz rozpuszczanie ciał zabitych przeciwników. Korzystanie z tych umiejętności jest uzależnione od naszej energii, która regeneruje się w mroku, ale drastycznie znika, gdy tylko zbliżymy się do jakiegoś źródła światła. Do tego dochodzi jeszcze 6 dodatkowych, specjalnych zdolności, jak tymczasowa niewidzialność, które odblokowujemy z czasem przy pomocy tutejszych znajdziek, zwojów. Te rozsiane są w przeróżnych zakamarkach poszczególnych poziomów. No i właśnie chyba czas porozmawiać o poziomach, bo etapy w Aragami są świetnie zaprojektowane. Prawie zawsze są to pokaźnych rozmiarów lokacje, które można pokonać kilkoma ścieżkami. Wrogów na każdym poziomie jest masa, ale tylko od nas zależy, jak z nimi postąpimy. Chcesz wybić wszystkich co do jednego? Droga wolna, nawet dostaniesz za to specjalny medal. Może zdecydujesz się oszczędzić wszystkich. Spokojnie, bezkrwawe podejście jest jak najbardziej możliwe i też jest za to nagroda. Ja najczęściej skłaniam się ku najprostszemu stylowi gry, czyli po prostu uniknięciu wykrycia, za co również jest się odpowiednio nagrodzonym. Ukończenie określonej ilości etapów w któryś z wymienionych sposobów, poza medalami, oferuje nam również skórki do postaci, które może i nie wnoszą żadnych zmian do rozgrywki, ale za to ładnie wyglądają. Zresztą pod względem graficznym Aragami ogólnie trzyma poziom. Kreskówkowa grafika sprawia, że gra nie zestarzała się prawie wcale, pomimo prawie 4 lat na karku.
Udźwiękowienie również nie ustępuje, soundtrack jest świetny, a wypowiedzi postaci, chociaż kompletnie niezrozumiałe, mają swój urok. Celowo do tej pory nie wspomniałem zbyt wiele o fabule. Nie dlatego, że jest zła, ale dlatego, że moim zdaniem lepiej poznać ją samemu. Żeby nie spoilerować, a podać wam delikatny zarys, powiem tylko, że naszego ducha przyzywa dziewczyna, Yamiko, której lud został zabity przez klan światła Kaio, a ona sama uwięziona. Aragami ma jedną noc na uwolnienie dziewczyny i dokonanie zemsty w jej imieniu. Historia rozłożona na 13 rozdziałów jest tajemnicza i ciekawa, przez co po zakończeniu robi się zwyczajnie przykro, że to już wszystko. No, prawie wszystko, bo jeszcze jest dodatek Nightfall, który opowiada wydarzenia sprzed wątku głównego. Oferuje nie tylko nową historię, ale również nowe zdolności i jeszcze większe lokacje niż w wersji podstawowej. Dodatkowo misje nie toczą się już jedynie w nocy, co pozwala na oglądanie naprawdę ładnych widoczków. No i oczywiście warto zaznaczyć, że zarówno podstawka, jak i rozszerzenie posiadają tryb kooperacji dla dwóch graczy. A nie wspomniałem jeszcze o edytorze poziomów. Pozwala on tworzyć własne wyzwania z różnymi warunkami do spełnienia, zarówno do gry w pojedynkę, jak i z kompanem. Jak w większości gier, które tutaj opisuję, największą wadą Aragami jest długość. Wątek główny zajmuje około 6 godzin, a jeżeli zdecydujecie się na zakup Nightfall, to zyskacie mniej więcej 2 godziny zabawy. Owszem, 8 godzin to całkiem niezły wynik, ale Aragami jest tak dobrą grą, że jak dla mnie to stanowczo za mało. Ale przynajmniej dzięki wspomnianemu edytorowi w warsztacie Steam możecie znaleźć prawie 1600 map stworzonych przez fanów, co w pewnym stopniu pomoże zaspokoić wasze pragnienie. Aragami to gra warta każdej wydanej złotówki. Naprawdę gorąco polecam. Tyle ode mnie, mam nadzieję, że usłyszymy się już niedługo. Do zobaczenia.